Dzień dobry Państwu. Kolejny hipnotyczny program i tym razem porozmawiamy sobie o intencji, mocy kreacji i doświadczeniach, które, które z, z tymi tematami przeżyłeś. Opowiedz nam coś o, o swoi, swoich doświadczeniach, o swojej wiedzy na ten temat.
Ludzie bardzo często, którzy przychodzą na, na, na sesję hipnozy, przychodzą w takim uczuciu y, braku sprawczości. Przychodzą w tak, na takim, tak, nie mogę, no bo skoro z czymś przychodzą, to znaczy, że z czymś sobie nie poradzili, prawda?
Nie mogę. Mhm.
Czyli, czyli ich doświadczenia, to co oni definiują jako problem, y, wytwarza takie przekonanie, że, że oni nie mogą. Mało tego, żyją w takim poczuciu oddzielenia, no więc tym bardziej jak mogą wpływać na kogoś albo na świat, skoro są od niego oddzieleni. Ich doświadczenia pokazują im, że nie mają żadnego wpływu, jakby są wynikiem, coś ich spotyka, ludzie się wobec nich jakoś zachowują, przydarzają im się jakieś rzeczy i wtedy to wszystko utwierdza ich w przekonaniu, że nie mają żadnej mocy sprawczej. Natomiast w tym wszystkim ukryte jest właśnie to, że, że są od początku w autokreacji i emocje, i myśli, które mają, to one jakby powodują, że ich uwaga, ich zasoby, ich energia, ich podświadomość kieruje się właśnie w to, co jest potwierdzeniem ich przekonań, ich myśli, ich emocji.
No dobrze, tylko że widzisz, ludzie chcieliby coś zmieniać, nie wiedzą, jak to zrobić. W poprzednim odcinku mówiliśmy o myśleniu o tym, czego chcemy.
Mhm.
Dołożyłeś bardzo słusznie zresztą, rzekłbym nawet fizycznie, interferencyjnie, <laughs> dołożyłeś, że ważniejsze jest to, jak czujemy ten, to coś, co ma się wydarzyć, w czym jesteśmy, co już jest.
Mhm.
Bardzo ładnie to tłumaczy Gregg Braden, powoływany często przeze mnie, bo jest to najprostsze z możliwych rozwiązań, czyli tajemnica zaginionej modlitwy. No i teraz ta siła kreacji. Człowiek, który jest zrezygnowany, w, pewnym, w jednym z odcinków początkowych naszych rozmów wspomniałem o mailu pani, która y, była, y, czy jest właściwie, y, no załamana, tak wynikało z treści tego listu, że wszystko jest dobrze, ona o wszystkim tym wie, wie, że jej się należy, wie, wie wszystko, ale nie ma.
Mhm.
I koniec, tak?
Mhm.
I nie wiadomo dlaczego, nie ma tego, nie ma tamtego, nie ma siamtego. A ludzie chcieliby mieć czarodziejską różdżkę albo uczęszczać do szkoły czarodziei typu Harry Portier i mieć takie coś, taką, taką, taką witkę i mhm. zrobić cyk. Albo zaczarowany ołówek.
Wydaje się, że my mamy tą różdżkę albo ten ołówek, tylko chcielibyśmy, żeby on był w takiej fizycznej formie, a on jest w takiej formie ukrytej, w postaci właśnie naszych emocji, naszych odczuć.
Mhm.
I bardzo ciężko jest stworzyć taką wersję rzeczywistości, którą kreuje świadomy umysł, jeżeli nasze emocje są zupełnie inne. Jeżeli czegoś pragniemy, no to jesteśmy emocjonalnie tak naprawdę w braku. Czyli jeżeli czegoś chcemy, dokładnie.
Tak, bo nie ma.
Jeżeli uważamy, że coś nam się należy, no to znaczy, że nie mamy tego pod dostatkiem, bo, bo to, co jest naszą codziennością, my na to po prostu nie zwracamy uwagi, prawda?
Mhm.
Więc, więc to, to jest, to jest jedna z przyczyn, dlaczego nie posługujemy się sprawnie tą, tą różdżką i nie kreujemy. Druga rzecz jest taka, że jeżeli chcemy stworzyć naszą przyszłość na podstawie naszej przeszłości, doświadczeń z przeszłości, no to to się może średnio udać, bo w naszej przyszłości może wydarzyć się tylko to, co jest w naszych emocjach, czyli, czyli jeżeli żyjemy w emocjach właśnie bycia słabym, niesprawczym, mamy jakąś wykreowaną pozycję w społeczeństwie i jakiś obraz siebie, no to on się potem realizuje.
Czyli się udaje, tylko nie pomyśli takiej, jakby, jakby chcieli.
Dokładnie.
No.
I, i, i to też jest jedna z dróg, pokazanie człowiekowi, który przychodzi na sesję, że on cały czas robi to najlepiej od początku, prawda?
Mhm.
Że nawet przez moment nie było tak, że mu się nie udawało, tylko musi zrozumieć, która strefa, czy, czy która część jego jest tą różdżką, czy posługuje się tą różdżką. Czyli na pewno to nie jest ego i na pewno to nie jest racjonalny umysł. Tą różdżką jest podświadomość, posługuje się tą różdżką podświadomość, to ona, nasza emocjonalność, nasza niedominująca półkula, tu bym poszukiwał.
Mhm.
I, i teraz bardzo często, zobacz, my pragniemy z poziomu racjonalnego umysłu rzeczy, które są jakby kompensacją i nasze mądre, najwyższe ja nie daje nam tego, a potem się buntujemy, dlaczego to się nie dzieje w naszym życiu.
Dlaczego ja?
Bo to nie jest dla nas dobre po prostu. I jeżeli poszukamy, znajdziemy prawdziwych siebie, zrozumiemy, że, że to wcale by nie było dla nas dobre. To znaczy, żebym tylko potwierdził, że jeżeli spełniłoby się moje pragnienie, że coś musi pochodzić z zewnątrz, a, a, nie, a, nie, a nie ze mnie, no to być może po pierwsze dzieje się faktycznie, stwarzamy swoją rzeczywistość, bo doświadczamy takich, a nie innych emocji, czyli i nigdy tak nie było, że jej nie stwarzaliśmy.
Mhm.
No i z drugiej strony, że jakaś część nas wie, jak będzie dla nas optymalnie.
No i jeszcze ja bym dołożył jedną rzecz. Skoro jesteśmy wspólnym umysłem, który to wszystko wytworzył, a spodziewamy się czegoś z zewnątrz, a z zewnątrz nie ma, nie ma, nie ma czegoś takiego jak na zewnątrz, no to z automatu rezygnujemy z tej mocy stwórczej, czyli z, zgadzamy się, żeby wypadki szły niezauważone przez nas.
Mhm. Bo nie ma nic na zewnątrz. Mhm.
Czyli nie z kreacji świadomej, tylko poddajemy się kreacji nieświadomej. Przekładając wszystkie historyczne emocje, no można by było to porównać do kołderki na osi czasu, że zabieramy emocje, przeżycia, pamięć i struktury w umyśle, który, o których mamy wyobrażenia z przeszłości, naciągamy na, na chwilę teraz, w której następuje twórczość, tą kołderkę, bo cały czas żyjemy tamtą przeszłością i nie wiedząc o tym, że w, w chwili teraźniejszej projektujemy tą przyszłość, z tej kołderki robi się kolejna kołderka.
Mhm. Mhm.
No nie wyjdzie inaczej, po prostu tak.
Albo dziwimy się, że jest gorąco, tak?
Albo dziwimy się, że, że jest gorąco. No nie będzie to działać inaczej. Czyli bez y, względu na to, czy mamy świadomość twórczości, czy nie, to i tak tworzymy.
Tak, z tym się zgodzę. I teraz cała gra polega na tym, żeby zacząć tworzyć świadomie. To znaczy, żeby przestać jechać przez to życie na autopilocie, skomunikować się i być może ten ostatni czas był taką szansą, żeby skomunikować się ze swoim wnętrzem, zobaczyć, czego chcemy, czego nie chcemy, zobaczyć, że być może bez pewnych kompensacji naprawdę możemy żyć i jest całkiem fajnie.
No właśnie.
Przy okazji nie dać się wkręcić tym zewnętrznym, narzucanym strachom, bo one może są po to, żebyśmy na pewno przekonali się, że mamy niezależne wnętrze, bo tak a propos celu istnienia, być może jednym z tych celów istnienia jest stworzenie takiego niezależnego wnętrza, prawda?
Mhm.
Czyli, czyli nauczenie się tego, żeby coś z zewnątrz nie miało na nas wpływu, czyli być pełnym miłości bezwarunkowej mimo tego, co nasi rodzice, w co nas wyposażyli nasi rodzice. No, być w dostatku, to mówiąc już o, o pieniądzach, po, po, kiedy odziedziczyli, odziedziczyliśmy jakąś wielką fortunę, to żadne wyzwanie, a my pewnie jako dusza lubimy wyzwania. Więc fajnie, kiedy osiągamy coś mimo czegoś, prawda?
Mhm. To jedno, a drugie można by było parafrazować, no, łatwo się przyjaciół kocha. <laughs> Natomiast pokochanie tego, tej niewygody, omawianego w poprzednim odcinku lęku, tudzież tych właśnie nieprzyjaciół już przysłowiowych, to transformacja, no, na którą musimy się przygotować.
Tak. Tak. Mhm.
Musimy, jeśli chcemy wytworzyć jakieś nowe wyzwania, bo te prawdopodobnie już chyba byśmy zrozumieli przy takiej ilości powtórek w, w naszej historii, naszego globu i społeczeństwa.
Tak. Mm. Tak. I to jest bardzo ciekawe, że to się ciągle powtarza, ciągle wraca, więc być może jest tak, że tak z poziomu duszy my naprawdę to lubimy.
Tak sądzę. Albo dusza nie ma pewności, tu też trochę zaryzykuję, że my żeśmy to zrozumieli.
Mhm. Mhm. Ym.
Popatrzyłbyś z, tej, z tego punktu?
Tak, być może, być może my już to wiemy, ale jeszcze tego nie czujemy. To tak jak się mówi, y, pokochaj siebie, y, to są takie y, fajne hasła, natomiast y, ludzie nie, tego nie czują, tak?
Mhm.
Po prostu wiedzą, że trzeba tak zrobić, więc być może o tej rzeczywistości też wiedzą, że tak jest, ale jeszcze tego nie czują.
No, jeszcze tam jest pewne skażenie, bo ponieważ miłość bardzo często kojarzona jest z, z naszą seksualnością i gdzieś z tyłu głowy, jak to pokochać siebie, czyli co?
Mhm.
I wiesz, w którym kierunku to idzie.
Mhm, mhm.
Zaczyna być y, dla niektórych odra- odrażające tego typu zachowanie. Natomiast cecha, którą i uczucie, które jest naj, najbardziej zbliżone do tej uniwersalnej miłości, którą od czasu do czasu w naszych rozmowach poruszamy, to jest to coś, co się nie nazywa miłością, a nazywa się absurdalnie przyjaźnią.
Mhm. Być może w nomenklaturze faktycznie jest temu bliżej do tego uczucia, prawda?
Prawda?
To tak jak mówimy, że przyjaciel to ten, który wie o nas wszystko i nadal nas lubi, tak?
<laughs> Dobra.
I bywa tak, że <laughs> tak, tak, albo prakty- faktycznie y, czuć bezwarunkową miłość, prawda?
Musi być szalony. Mhm.
I wtedy... I...
Więc musimy przejść na taki etap, w którym nie tylko twórczość, nie tylko intencja, która pomaga w tej twórczości, jeszcze żeśmy jej chyba nie do końca ruszyli ten temat intencji, tylko na początek akceptacja, tak jak z tym przyjacielem.
Mhm.
Wiem maksymalnie, ile mogę poznać swoimi zmysłami, w tym także czuciem, tym czuciem wewnętrznym, tym szóstym zmysłem, często kojarzonym z przeczuciami, z intuicją i tak dalej, ale to jest konkretny zmysł.
Mhm. Tak.
Jak się nauczymy go używać...
Y, ale jeszcze jest coś więcej. <clears throat> Bardzo często ludzie nie mogą siebie pokochać, no bo jak można pokochać kogoś, kogo się nie zna?
Mhm.
No a w...
A co, a co gorsze, nie lubi?
Tak, tak, ale bardzo często nie lubimy, dlatego że nie znamy.
Bo bywa tak i to jest częste.
Więc w tej gonitwie mhm. i tej interakcji z tym, co jest między nami a tym światem zewnętrznym, no kiedy nie możemy siebie poznać. Bardzo często jest tak, że w ogóle nawet pierwsze wrażenie bywa mylące, więc my
I daje się nam dwadzieścia sekund na to, jaki proces poznawczy.
tak, więc, więc to my też jesteśmy ciągle w takim mylnym wrażeniu a propos samych siebie.
Mhm.
No i na przykład dzięki hipnozie możemy siebie głębiej poznać, możemy się z sobą zaprzyjaźnić i potem się okazuje, że gdzieś umysł, duch odnajduje to, że, że, że to uczucie miłości jest bardzo naturalne, że ono wcale nie jest trudne. Że kiedy kogoś znamy, rozumiemy, znamy motywację, dlaczego tak postępował, wybaczymy, polubimy, potem okazuje się, że naprawdę jesteśmy fajni, potem nam trochę nie zależy, że, żeby inni odbierali to dokładnie w ten sam sposób jak my. No i miłość jest konsekwencją.
No, czyli jest i alfą, i omegą, bo jest początkiem wszystkiego i ostateczną konsekwencją.
Mhm.
W związku z tym, jeżeli my zaczniemy powrót do swojego źródła, a prędzej czy później zaczniemy, bo to nie jest stosunek czasu. Czas jest po to, żeby poznawać pewne wydarzenia i wyprowadzać z nich wnioski. Źródło istnieje poza czasem. Ono ma dowolną ilość różnych kombinacji i jemu się nie śpieszy, jeżeli mielibyśmy go spersonifikować.
Mhm. Tak, tak. Do, Dolores, Dolores bardzo fajnie to powiedziała o ludziach z perspektywy tego, tego kolektywnego ja.
On sobie...
Jesteście jedynym gatunkiem, bo to tak było powiedziane, który wyspecjalizował się w mierzeniu czegoś, co nie istnieje. <laughs> Bardzo mi się to spodobało.
O, nawet wiesz co, y, y, mamy przykłady takie w naszej rzeczywistości trójwymiarowej, bo mierzymy na przykład coś, czego nie da się zmierzyć, czyli wydzielanie dwutlenku węgla, stąd między innymi carbon tax, y, i nie potrafimy zmierzyć dziury ozonowej, ani jej pokazać, więc jak widać fraktalnie przekłada się to nawet na niższe poziomy.
Mhm. Tak.
Trochę absurd, nie wiem czy, czy śmiać się, czy płakać. Chyba jak w dobrym rosyjskim filmie. I trochę straszno, i trochę śmieszno.
Mhm. Mhm. Natomiast to, o czym rozmawiamy, jest bardzo fajnie też um, to przełożyć jakby na, na tworzenie rzeczywistości, ale spojrzeć na to na zupełnie innym poziomie, nie na takim poziomie zadaniowym. To znaczy przykładowo chcę stworzyć hamburgera albo, albo sakiewkę pieniędzy, prawda?
Mhm.
Możemy na to spojrzeć zupełnie inaczej, bo być może jest właśnie tak, jak, jak w tej kreacji po wydzieleniu ze źródła, to znaczy my mamy jakiś pomysł, nie musimy myśleć jak i kiedy, Dlatego być może wystarczy emocjonalnie dostroić się do tego uczucia miłości, akceptacji, poznania siebie, czyli nie wcale zadaniowo stwarzać jakieś aspekty swojej rzeczywistości, gdzie nie wiemy, czy one będą pasowały do reszty.
No właśnie, bo możemy jeszcze coś popsuć.
Tak, i, i kiedy, i kiedy yy, dostroimy się do, do, do tego uczucia miłości, yy, samopoznania, akceptacji i tak dalej, i będziemy po prostu w tym uczuciu szczęścia, yy, no to rzeczywistość powinna odpowiadać na, zgodnie z zasadami fizyki kwantowej, pasować do tego, yy, czego spodziewa się obserwator, prawda? Więc jeżeli w nim jest miłość, światło, akceptacja, no to wydarzenia, które się z-, wydarzają w życiu tego obserwatora, no muszą do tego pasować, więc tak.
Czyli będą podobne po prostu.
Będą potwierdzały.
I nie musi, tak, i nie musimy wcale myśleć nad konstrukcją, jakim sposobem ma się to y, wydarzyć.
Mhm.
Zresztą myślenie y, takie konstrukcyjne, którym jesteśmy zarażeni, przynajmniej nasza nowoczesna mm, cywilizacja, jak widać, wcale nie doprowadziła nas do punktu, w którym jesteśmy szczęśliwsi.
Tak.
Przeciwnie, jesteśmy mniej szczęśliwi.
I próbujemy cały czas utrzymać tą konstrukcję za wszelką cenę. I, i, i być może nie robimy wcale czegoś zgodnie z tymi prawami fizyki, czyli najmniejszym nakładem energii i dlatego nas to tyle kosztuje.
Mhm.
Ja to jeszcze porównuję w taki sposób, że nie powinniśmy koncentrować, jakby wytracać energii na to, żeby widzieć tylko jakąś jedną konkretną linię, którą ma się jakieś wydarzenie potoczyć, no bo my to opieramy na swoim doświadczeniu, na swojej przeszłości, a rzeczywistość jest dużo bardziej złożona i ciekawsza.
Mhm.
Więc jeżeli pomyślimy, jaki, czy wprowadzimy się w te wibracje, które korespondują z uzyskaniem jakiegoś rezultatu. Chcę być szczęśliwy, chcę żyć w dostatku, możemy sobie to wyobrazić. <clears throat> I niech wszechświat zadziała. On, on z reguły ma bardzo ciekawe pomysły, których my nawet byśmy nie wzięli pod uwagę.
Tak, tak.
Nigdy. I jeszcze jest jedno zjawisko. Ludzie jakby nie dopuszczają tutaj... Ludzie się koncentrują, tak są przyzwyczajeni do, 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 do planowania, do tej, do tej definiowania drogi, jaką to ma dojść, do, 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 do jakiego zjawiska ma dojść, utrzymywaniu potem te, tej drogi, że no oni po prostu nie są w tym wytrenowani, nie są tego nauczeni, to ich poniekąd zalęknia, tak? Że, że mo- można zostawić rzeczy swojemu biegowi, prawda?
Co więcej, tracą taką dużą ilość energii na obsługiwanie planów, że zatracają cel z oczu bardzo mhm. często. To jest absurdalne, ale bardzo często obserwuję tego typu zjawiska.
Tak, czyli cały czas jakby wychodzimy na zewnątrz siebie i w ogóle nawet nie jesteśmy już potem w tym doświadczeniu.
I miałem kiedyś taką rozmowę z przedsiębiorcą, który narzekał na to, że mu to przedsiębiorstwo nie, nie wyszło. I zadałem mu tylko jedno pytanie. Powiedz mi, o czym myślałeś, jak je wymyśliłeś?
Mhm.
Powiedz mi jedną rzecz. Co było celem? No stworzenie dużego, rozpoznawalnego przedsiębiorstwa. No to masz.
Zrobił to, zrealizował cel.
No to masz. O co ci chodzi? Ale przedsiębiorstwo służy do tego, żeby cię utrzymać przy życiu, a ty nie zaplanowałeś tego, nie pomyślałeś o tym.
Mhm.
Chciałeś być szefem. Jesteś.
I tutaj właśnie te cele krótkoterminowe i długoterminowe. Być może właśnie zbyt dużo wytracamy energii na te krótkoterminowe cele. Można spojrzeć dużo dalej i pozwolić, żeby się wszystko ułożyło w optymalny sposób.
Tak, ale do tego jest potrzebne pewnego rodzaju miękkie podejście.
Mhm.
A my jesteśmy po to temperowani przez naukę, naukowców, systemy polityczne, nawet wyznania religijne, żebyśmy byli właśnie taki, takimi tempakami, znaczy nie w sensie głupoty, tylko takie na, na, na tempo, prawda, kwadratowi.
Mhm. Mhm. Tak.
I wtedy mamy problem z wyobraźnią, nie potrafimy się wkleić, bo, bo żeby się kwadrat dobrze wkleił w strukturę, to musi się wklejać w strukturę kwadratów, kratkowanego zeszytu.
Mhm.
Natomiast jeżeli popatrzymy na malarstwo na przykład abstrakcyjne, tam nie ma takiego czegoś, no wyjątkiem jest kubizm, tak, ale, ale tam wszystko się przeplata i, ta, i my musimy zmiękczyć y, postrzeganie, być bardziej miękkim niż, niż takim jak, jak, jak do tej pory.
Ponieważ plastyczność układu nerwowego jest faktem, więc my możemy przez różnego rodzaju ponadstandardowe zachowania, doświadczanie różnych nowych rzeczy, my możemy właśnie ten umysł uplastyczniać, tak? Uwrażliwiać na odbiór nowych informacji, na, na, na inne postępowanie, na pójście inną ścieżką ponadstandardową i zobaczyć, co się wydarzy, prawda?
Mhm.
Czyli, czyli w ten sposób my możemy sobie przywrócić tą elastyczność.
I wtedy ta zacho- zasada zachowania tej najniższej wydatkowanej energii, żeby się coś wydarzyło, ma szansę zaistnieć, bo my robimy miejsce na to.
Tak.
A my chcemy twardo stać, być dalej w, w swoim kubiku, w sześcianiku i żeby coś się, coś się do nas dopasowało, no to się dopasuje to, co będzie pasowało.
Mhm. Mhm. Tak.
Czyli ścianka do ścianki. I znowu będzie, będziemy tworzyć kubiki.
Mhm.
I kubik w kubiku, i polecam w ogóle dwie części filmu pod tym tytułem The Cube.
Mhm.
On bardzo pięknie obrazuje, jak, jak chodzimy w kubikach i jak jeden w drugim się zawiera. Tam jest w ogóle bardzo dużo alegorii. Ciężko się ogląda ten film, bo jest niskobudżetowy. Natomiast jeżeli po, pominiemy kwestię estetyki, która tam jest, to tam jest bardzo, bardzo ciekawy przekaz, jak, w jaki sposób my myślimy i jak zostaliśmy wytrenowani do danego, do danych zachowań y, takich standardowych.
Mhm. Mhm. Tak, i tutaj trzeba też zanalizować właśnie, y, a propos naszej codzienności, z którego aspektu nas my najczęściej korzystamy, tak? Czyli jeżeli jesteśmy ciągle w tym racjonalnym umyśle, bo taka jest rzeczywistość, praca, pieniądze, sklepy, status i tak dalej, no to trzeba szukać metod, które pozwalają z tego racjonalnego umysłu wyjść. To może być hipnoza, to może być medytacja, to mogą być jakieś również doświadczenia związane z ciałem, które powodują, że nasz umysł wchodzi w inne, jakby inne częstotliwości swojej pracy.
Mhm. Mm, Pozwól, że mm, y, troszeczkę podsumuję to z, z mojego punktu widzenia, bo mówisz o wyciszeniu tego racjonalnego umysłu, o oddzieleniu go i na to, żeby zezwolić, ja to tak widzę, zezwolić na działanie głębszych pokładów umysłowych i uczuciowych, emocjonalnych.
Mhm. Albo uświadomić, uświadomić sobie, że one i tak działają i skorzystać z tego.
Natomiast tak, yy, tak, ale dlaczego one są zagłuszane? Dlaczego dużo ludzi ma problem z dostrzeżeniem tego, o czym mówisz? Dlatego, że podstawową funkcją umysłu jest utrzymywanie przy życiu organizmu biologicznego i koniec. On do niczego innego nie służy.
Mhm. Mhm.
W związku z tym nabieramy przekonania, że on jest najważniejszy, bo utrzymuje nas przy życiu. A on, zasilany tą myślą, staje się królem.
Mhm. Mhm.
To ja tu rządzę, bo ja cię utrzymuję przy życiu. To ja się nauczyłem tego i owego i wykonuję pewną pracę, za którą pobierasz wynagrodzenie.
Mhm.
W związku z tym ja jestem najważniejszy. I teraz może, jeżeli, tak jak mówisz, w różnych ćwiczeniach re-, relaksacyjnych czy w medytacjach nie dajemy radę, rady, no, zwalić go z tej pozycji, z tego stolca królewskiego, no to jest metoda, którą proponujesz i wobec tego nie pozostaje nam nic innego, jeżeli ludzie mają z tym problemy, jeżeli mają takie rozważania, że chcieliby spróbować, jak szerokim pojęciem jest nasz umysł, bo ten, ten świadomy on zajmuje bardzo mało miejsca, okazuje się.
Mhm.
To jest średnio, to trudno policzyć, bo nie mamy takich systemów pomiarowych, ale y, przypuszcza psychologia, że umysł świadomy to ledwie pięć procent pojęć.
Zgadzam się z tym. Mhm.
Cała reszta jest w naszej dyspozycji, jest włączona, tam jest prąd.
<laughs> Tylko trzeba go wykorzystać. Nie można zapalić żarówki i schować pod koc. Ona będzie się palić, ale co z tego?
Mhm. To troszkę przypomina taką sytuację, że my świadomym umysłem na przykład ogrzewamy pomieszczenie, a cała nasza podświadomość go wychładza, tak, za pomocą klimatyzacji.
Mhm.
No i tu trzeba dostrzec, w jakiej temperaturze czujemy się najlepiej po prostu.
No, także zachęcamy do ćwiczeń, a tych, którzy nie potrafią samodzielnie, no, zapraszamy do przemyślenia po prostu tematu, czy metodą hipnozy na przykład nie yy, spróbować to może będzie złe słowo, czy by nie dojść do, do takich wniosków i pozwolić na pracę całego umysłu na tyle, na ile mamy do niego dostęp, a mamy naprawdę potężne zasoby. Dziękuję Ci bardzo za wizytę w studia.
Dziękuję bardzo. Bardzo było miło.
Dziękuję Wam. Zapraszam do dalszego oglądania.
Do widzenia.